Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników na start również daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Myślę, że zajebista opcja na darmowego skina. No i co wariaty, dzisiaj wlatujemy sobie tradycyjnie na G four Skinsa, mamy osiem tysięcy złotych i myślę, że przetestujemy sobie dwie dosyć ciekawe skrzyneczki, dosyć naprawdę ciekawe mają w sobie procenty. Zobaczymy, jak to się potoczy. Ja wam jeszcze przypominam na starcie, że sama strona, jak i mój materiał jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na U S P, oczywiście o wartości siedemdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapa w górze pod tym filmem, sub kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, powodzenia. No i co wariaty, przechodzimy do sedna i co tu się odpierdziela? Z tego co widzę, moja skrzyneczka znowu się świeci jak psu jajca. Czyżby ona była w bestsellerach? No niesamowite po prostu. Aż dziwna tutaj sprawa, ale bardzo miło, bardzo miło, że tutaj widzowie lubią moją skrzyneczkę otwierać. No i mordeczki, dzisiaj taki troszeczkę nietypowy odcinek, sobie przetestujemy dwie skrzyneczki. Pierwsza to będzie Sweet sixteen, ona kosztuje osiemdziesiąt osiem złotych. Druga skrzyneczka, w którą sobie wlecimy, będzie to Pinky, która jest no prawie, no nie wiem, tak koło dziesięć złotych droższa, nawet nie całe, bo jakieś osiem siedem złotych. No i powiem wam, że te obie skrzyneczki są dosyć ciekawie, ciekawe. Myślę, że sobie tak na starcie pootwieramy, no nie wiem, ze dwa trzy razy sobie otworzymy jedną i drugą i później od razu wlecimy sobie w bitewki, bo one, już wam je demonstruję w ogóle. Zobaczcie, o co chodzi w tych skrzynkach. Nietypowe są, bardzo nietypowe, bo no, rzadko się spotykają takie procenty w skrzynkach. No i patrzcie, sześć procent mamy na czterysta pięćdziesiąt złotych, sześć procent na sto osiemdziesiąt. Wszystkie tutaj skiny są po prostu na takich samych procentach. Co prawda nie wszystkie tutaj są droższe niż wartość skrzyneczki, no bo są nawet za niecałą złotówkę, złotówkę, dwa złote, trzy złote. No jak możecie zobaczyć, tutaj jest naprawdę duża różnorodność skinów, ale najlepsze jest to, że są takie same właśnie procenty. No i na tego skina, no oby on sypał. Zobaczymy, zobaczymy. Otwórzmy sobie jedną tak na starcie, mniej więcej, i będziemy sobie obczajać, jak te skrzyneczki wlatują. No ja postaram się wybrać swojego faworyta na koniec odcinka. Miło jakbyście wy również też dali znać w komentarzach, która skrzyneczka może dla was bardziej siada. No powiem wam, pierwszy strzał dupy w ogóle nie urwało. Wlecimy sobie w drugi taki strzał i za chwilkę przejdziemy sobie chyba do właśnie pięć sztuk naraz, żeby tutaj nie przedłużać zbyt długo. Proszę ja was, co tutaj oddaję? Dobra, yy, albo do trzech razy sztuka, jak to się mówi. Powolny strzał i tutaj chyba doleci. Doleciało na coś lepszego. Ile na tego kałaszka? sto dwadzieścia ziczko, więc tutaj już fajny strzał. No niby oddało te pięć dyszek, ale wcześniejsze dwa otwarcia niestety nam zabrały. Dobra, wlećmy sobie w pięć sztuk naraz, tylko zmieńmy tego modzika i tutaj już czterysta czterdzieści dwa złote wydajemy, więc tutaj już troszeczkę więcej siana. No i jest jeden kałaszek i jest ten pięć siedem, ej, czajcie? To jest naprawdę potężne otwarcie, sześćset dwadzieścia pięć, wydaliśmy czterysta czterdzieści. No fajnie tutaj sypło, zobaczmy drugie otwarcie i myślę, że od razu sobie przechodzimy. Przechodzimy do kolejnej skrzyneczki, a potem sobie jeszcze je trochę porównamy na bitwach. dwieście siedemdziesiąt jeden, no tutaj niestety nam y, zabrało. Posprzedawajmy sobie to wszystko, no jesteśmy troszeczkę imo z tej skrzynki stratni. Teraz wlećmy sobie w tą właśnie e, drugą skrzyneczkę. No powiem wam, tej to chyba nigdy nie otwierałem, albo no nie pamiętam jej, ponieważ no tutaj e, raczej wygląd skrzyneczki został odnowiony. dziewięćdziesiąt pięć złotych sześćdziesiąt groszy i ta skrzynka jest bardzo podobna jak tamta, chociaż już tutaj nie są wszystkie e, skiny na takich samych procentach, ale są naprawdę fajne procenty, bo większość skinów jest na czterech procentach i z tego co widzę są cztery na samym dole skiny na ośmiu procentach i to będą, nie będą aż takie tanie, bo tutaj nawet kałaszek jest na sto sześćdziesiąt, za sto sześćdziesiąt dwa złote. No i tak naprawdę, ej, no tutaj no są skiny na ośmiu procentach, ale są dwa różne stany, więc tak naprawdę i tak one są na tych czterech procentach. Bardzo podobna skrzyneczka co y, wcześniejsza, oczywiście jest delikatnie droższa, zobaczymy jak będzie się prezentowała. No kurczę, jakiś tutaj szczur na awatarku, ale powiem wam, że ten drop może być mocny. sto osiemdziesiąt dwa złote tutaj ładnie sypło, lecimy drugie otwarcie. No i ej, co jest grane? Kolejny, kolejny raz? No nie gadajcie, sto osiemdziesiąt dwa, no już ta skrzyneczka, kurde. Podoba mi się banan od ucha do ucha. I dostajemy jeszcze Galila, który, oj, no tutaj już zabierze, bo czterdzieści złotych on warty. No ale to jest tylko strata pięć dyszek. Dobra, pięć sztuk naraz i zobaczmy, co tutaj nas będzie czekało. czterysta siedemdziesiąt osiem ziko i się kręci. No tamta wcześniejsza skrzynka fajnego dropa dała, nie powiem. I tu mamy dwa razy M K, A W P siedzi, siedemset ziko to A W P, Jesus, co tu się odpierdziela, dziewięćset sześćdziesiąt, ożeż ty w mordy jeży, ale oddało, gdzie ta A W P jest? No co ja będę sprawdzał, no kurde, cztery procent, ale to jest chyba najdroższy e, skin w tej skrzynce, tak mi się przynajmniej wydaje, no powiem wam, że ciekawa, ciekawa opcja, lecimy drugie otwarcie, zobaczymy jak tutaj e, nam odda. No i tutaj raczej już będzie słabiej, dokładnie dwieście złotych niecałe, wydaliśmy czterysta osiemdziesiąt, no było potężne otwarcie, no i teraz potężnie także nam zabrało, lecimy dalej.
Zobaczmy, zobaczmy, może drugi raz ta A W P-czka. Widzę M-kę, Auga, no i sto sześćdziesiąt, no tutaj również nam zabrało niestety. Dobra, ostatni, trzeci strzał, razy pięć tą skrzynkę, kałaszek przeleciał, o tutaj nam wypadł. No i dwieście siedem złotych, po raz kolejny zabrała. No powiem wam, kurczę, szczerze, że ładnie tutaj oddała na początku ta skrzyneczka, fajnie się zaprezentowała. No ale jesteśmy znowu stratni, bo jak wlatywałem tą skrzynkę, było siedem tysięcy osiemset złotych. Moim zdaniem dosyć ciekawe są te skrzyneczki, trzeba by było głębiej w nie troszeczkę powlatywać. No ja nie będę pół odcinka spędzał na otwieraniu jednej skrzyneczki, więc to nie ma sensu. Myślę, że sobie wlecimy po prostu w bitewki, mniej więcej ocenimy, zrobimy sobie jedną konkretną bitwę na cztery osoby. No i się okaże, się okaże, jak tutaj sypią skrzyneczki, yy, gdzie one były. Dobra, może najpierw tą tańszą dajmy, osiemdziesiąt osiem. Myślę, że tak po... Zróbmy troszeczkę grubszą taką bitwę po dziesięć sztuk, żeby no zrobić jedną, a konkretną tysiąc osiemset czterdzieści złotych. No tutaj dosyć dużo pieniążków. Robimy coś takiego, wariaty, ja przywołuję boty, a wam tradycyjnie przypominam o trwającym konkursie bez wymagań, wariaty, podkreślam, w konkursie nie ma żadnych wymagań. Wystarczy, że wejdziecie w link w opisie, tam macie link do Discorda oczywiście. No i co, przejdziecie na kanał konkursy i naciśnijcie guzik dołącz do konkursu. To wszystko oczywiście po zostawieniu boostera na serwerze również pojawi wam się dodatkowy kanał i tam również jest zajebisty konkursik, więc zapraszam wszystkich. No myślę, że spoko opcja na zdobycie jakichś ciekawych skinków, a tym bardziej, że w konkursie właśnie nie ma wymagań. No to jest najlepsze, mordeczki, to jest najlepsze. I powiem wam, że kurde, no fajnego dropa dostał Henry, czterysta pięćdziesiąt pięć ziko. No i robi się już tutaj nieciekawie, żeby go dogonić. No nam nawet powiem też, że fajnie skrzyneczkę oddaje. Trzeba wziąć pod uwagę, że ona osiemdziesiąt... No dobra, tutaj już słabo dało, osiemdziesiąt osiem złotych i zobaczcie, no dosyć ciekawe dropy e, reprezentuje. Inne tutaj bociki również fajne skiny podostawali. No ale kurczę, Factory New five seven. No i drugi raz, no nie, no co jest grane, no gościu już ma tysiaka tako. No będzie ciężko gościa dogonić, chyba że ta skrzyneczka Pinki, może jakąś awupkę da, a może nawet ze dwa razy by sypnęło, to by było e, coś niesamowitego. Ogólnie jestem ciekawy, czy z tych y, skrzyneczek właśnie będzie e, jakiś fajny proficik, no ale podejrzewam, że powinno tutaj za bitewkę zdecydowanie oddać i ten teraz trafia tą awupkę, no dlaczego ja nic nie mogę trafić w tym, w tej bitwie, no po prostu niesamowite. siedemset złotych awupka, ten dwa razy five sevena, no grubo, grubo się dzieje, no okej, kałaszek niby sto sześćdziesiąt, jakiś tutaj troszeczkę mocniejszy drop, to też będzie droższy, trzysta szesnaście, bardzo fajnie. Lecimy, lecimy, nie zatrzym... No ja pierdolę, no akurat jeszcze oni musieli. Daj mi tą awupkę. Dobra, kałaszek sto sześćdziesiąt trzy sztuki. Trafiamy dwie awupki i jeszcze jesteśmy Na wygranej pozycji. No nie, no Henry, no Henry tutaj wygrywa ewidentnie, no za dużo, za dużo on natrafiał tych zajebistych skinów, dwie A W P-ki, dwa razy five seven, no nie mamy po prostu do gościa podjazdu. Ja pierdykam, ile on sobie zgarnął, ja oj, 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 trzy tysiące miał sam i sobie przytulił siedem tysięcy, prawie pięćset złotych, więc myślę, że te skrzyneczki są również dobrą tutaj opcją na bitwy. No i są takie nietypowe, moim zdaniem dosyć fajne. Oczywiście ja w dzisiejszym odcinku wybieram skrzyneczkę. Hmm, to jest ciężka decyzja, jaką tu skrzyneczkę wybrać? Moim zdaniem, no lepiej oddała ta troszeczkę droższa skrzynka. No ale Sweet sixteen też fajnie tam, no niby sypnęła tego five sevena, zdobyliśmy. No ciężki to jest naprawdę wybór, bo są bardzo zrównoważone te skrzynki. Fajnie jakbyście mi pomogli. Ja oczywiście zostawiam decyzję w waszych rękach w komentarzach, więc piszcie komentarze, która dla was po prostu skrzyneczka jest lepsza. Moim zdaniem aktualnie Sweet sixteen. Ja kończę odcineczek, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Pamiętajcie o zostawieniu łapy oraz zapraszam na kolejne odcinki. Wielkie yo!